W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękuję Ci, że każdego trudnego dnia jesteś moim schronieniem. Przy Tobie nabieram nowych sił. Oczyszczam się z lęku. Rodzi się we mnie nadzieja. Nie wiem, co zrobiłabym bez Ciebie podczas wszelkich stresujących chwil. Jesteś moim lekarstwem na całe zło tego świata, moim Zbawicielem i jedynym Panem. Chryste, Ty wiesz, że od pewnego czasu towarzyszy mi wielki niepokój. Czasem dotyczy on konkretnych spraw i problemów. Czasem jest kompletnie niesprecyzowany. Czuję, jakbym przywykła do życia w lęku, ciągłym napięciu. To tak bardzo źle wpływa na moje zdrowie, zarówno psychiczne, jak i fizyczne. Błagam, oczyść mnie z tego. Przyjdź mi na pomoc i powiedz, jak sobie poradzić. Mój Jezu, proszę, ulecz niepokój mego serca. Połóż na mnie swe uzdrawiające dłonie i przepełnij mnie poczuciem bezpieczeństwa, ukojenia. Błagam, niech uspokoi się moja dusza, bym mogła zaczynać każdy dzień z radością, pełna wdzięczności i akceptacji. Wiem, że cokolwiek mnie przerasta, mogę zawierzyć Tobie. Dziś oddaję Ci to, z czym sobie nie radzę, co tak bardzo mi ciąży. Oddaję Ci moje trudne emocje i wszystkie pytania, na które nie znam odpowiedzi. Głęboko wierzę, że z Tobą moje życiowe drogi w końcu się naprostują, a ja zacznę żyć w spokoju. Panie, nikomu nie ufam bardziej niż Tobie. Uwalniam się od mych psychicznych ciężarów. Niech one ulecą do nieba, do Ciebie, bo tylko Ty wiesz, co z nimi zrobić. Proszę, chroń mnie w każdym czasie i pozwól budować życie na fundamentach Twojej miłości. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!